Okej, jesteśmy w Minecraft. O kwiatkach. <laughs> Blok jest w powietrzu. Nieźle. Crazy. Się pływa. Tak się pływa, o. Ale fajnie. Yo. Ugh. Game moda mam w XD. Kopię drewno. Też lubisz kopać drewno, kopać drewno, bo ja nie. Ale się go nakopałem, nakopałem w życiu już. Nie chce mi się już go kopać, chyba poddam się. Nie no nie. <laughs> Jakiś... No to zwiedźmy wszystkie domki po kolei. Weźmy... Mamy skrzynię. O. Fajnie. Będziemy mieli co jeść. Wow! Co ty robisz? Krajdol jak się idę stąd. A! Jezu Chryste. Pyk. Myślałem, że mi jaja przetniesz co. Yo! Nie ma Krajzol. Yo. Pacu, pacu, nie uciekaj, ej, nie uciekaj, nie uciekaj. Wow! Ej, ej, byk, weź się ogarnij, ej, weź. O, wariat. Yo, za chwilę mi się skończył. Jest, udało się. Nie mamy to. O. Och. Okej, schodzimy na spokojnie, na spokojnie. Mamy tam statek, to jest chyba jakiś poległy w wielkich, zakazanych bitwach, które chcą nam przeszkodzić w skończeniu tej rozgrywki w Minecraft. Ale nie wiem, co może mi dać. Coś tu jest w ogóle ciekawego? Kilka rybek, ale... Yo, mamy już jam, mam raw cod. <laughs> Chicken! Chicken! Och. To chyba jaskinia jest, albo... Nie, no to nie jest jaskinia, to jest mała ilość. Ach, ach. Yummy, yummy. Oh, yummy, yummy. Ugh. Yo. Węgiel. Zaskoczę tam czy nie? Nie mam pojęcia. Kręci mnie ten skok, ale nie, na pewno to nie doskoczę. Dobra, spróbujmy. Ach.